Hejo! Z tej strony Monia i Agatka z Mega Dyskontu!
Cześć! I pieczarka jeszcze z nami.
A także Pieczarka! Tak, ja też jestem, tak, ja też jestem.
Pieczarka w roli głównej. Cześć pieczarko, daj mi rączkę.
Cześć, Agatko, cześć!
Hejka pieczarko, hejka.
A, Pieczarka się przywitała!
O?
Z wami też się wita, spójrzcie!
O, naprawdę ma taką mięciutką łapkę.
No, Pieczarka jest bardzo szczęśliwa, ponieważ dzisiaj, <gasps> dzisiaj będzie śmiesznie!
Będzie bardzo śmiesznie.
Spójrzcie, co mamy. Mamy toaletkę ze sobą i żelki mamy!
I słomki.
No, bo dzisiaj będzie challenge.
Żelki też. Nie byle jaki, będziemy wyciągać żelki.
Nie byle jaki challenge. Żelki z toalety.
O, naprawdę.
<laughs> No, i mamy do tego słomki, bo będziemy, bo będziemy słomkami wyciągać i też tak buzią.
O takie.
Na czas!
Zobaczymy, jak będzie lepiej. Bo ja co do tej drugiej wersji to jestem średnio przekonana na razie.
No. Do której wersji? Do tej tak?
Do tej tak, no. Do tej tak.
Ale będzie śmiesznie!
No wiem, zobaczymy.
Pieczarka, pieczarka ci pomoże.
Dobra, jak pieczarka pomoże, to okej.
Pomogę wam!
Super pieczarko.
No. Tak, no to co, jeśli chcecie być na bieżąco z naszymi wszystkimi filmami, wystarczy zasubskrybować nasz kanał, a obok, a obok pojawi się taki dzwoneczek malutki i trzeba w niego kliknąć i zaznaczyć.
O tak. Kliknąć trzeba. Pieczarko, tu nie wolno teraz.
Pieczarka! Pieczarka usiadła i, i musicie zaznaczyć, że chcecie powiadomienia od nas dostawać, nie?
Hałasuje. Mhm.
Mamy także Facebooka i link będzie zawsze podawany pod naszym każdym filmem.
Tak.
To co? To my zaczynamy. Łapka w górę i pieczarka właśnie tutaj sobie usiadła.
I ruszamy! Spłukana już. O, o. Nie chcę spłukać po pieczarce.
Chyba się coś zacięło. To naprawiamy i zadziałamy, nie?
Tak.
No. To zaczynamy od otwierania naszych żelek.
Najpierw otworzyłam ubikację.
Ubikację otworzyłeś?
Żelki, zobaczcie ile żelek!
Żelki! Ja też chcę żelka.
Lubisz żelka, pieczarka?
Lubię, lubię, lubię.
Żelki czy lubisz? A chcesz żelka?
I tak chciałbym.
To otworzę, dobra?
Ja chcę żelka, ja chcę żelka.
Chodź pieczarko, dam ci żelkę. Jaki chcesz kolor? Dostaniesz białą.
Ja bym chciał... Daj mi. Am.
Proszę, jedz. Mm, smakuje ci?
Smakuje ci, pieczarko?
Nie wyplujesz? Jak chcesz pluć, to do tutaj, o. O fu, pieczarka wypluła! Fe! Pieczarko! I misio teraz już jest w środku, na przykład.
Misio jest w środku, spójrzcie!
Chcesz, Monia, żelkę?
Jak te żelka.
Tak też wziąłem pomarańczowego.
O, mm, mm, ja też.
Mm.
Mm, pycha.
Dobre.
Mhm.
W sumie tak, pycha.
Dobra, to teraz tak.
Wrzucamy je tu.
Tutaj się wrzucamy.
Ale wszystkie to się zatka.
Mm, no tam wsyp trochę ich. Czy ja mam sypać?
Ja sypię.
Mm, no. A, ale fajnie!
Żelek!
Nom, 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 nom.
Pieczarko! Ty wyplułaś! Nie możesz teraz zjadać.
Tak, ja wyplułam, bo mi nie smakowało.
O! Wrzuciłam. Ja jedną ukradnę.
Agatka ukradła. I teraz, i teraz, i idź na chwilkę do Agatki.
Tylko jedną. Chodź do mnie. Monia musi zrobić dalej.
I teraz mamy wodę.
Co to woda, Monia?
Wlejemy wodę.
Nie dużo, Monia, to żelki tam są przecież.
Ale to o to chodzi, żeby było fajniej.
Nie martw się, pieczarko, będzie spoko.
I teraz.
Utopiłaś żelki, Monia, utopiłaś żelki.
Nie utopiłam żelku.
Nie martw się, będzie w porządku.
Ty pieczarko. No właśnie, wszystko będzie dobrze.
Monia ma jeszcze słomkę, żeby ratować żelki, wiesz?
No. Naszym zadaniem. Dajemy sobie ile?
piętnaście?
piętnaście sekund?
piętnaście sekund sobie dajemy.
Przez piętnaście sekund czas będzie, zaraz wyciągnę telefon. Będziemy mierzyć czas.
Mhm.
Ja Agatce, Agatce, Agatkami. I czasami pieczarka, jak będzie chciała też wyciągnąć żelka, nie?
Tak. Będziesz chciała? Pewnie, że tak będę chciała wyciągnąć żelkę.
No! Będzie chciała wyciągnąć żelka.
Super.
I która więcej wyciągnie żelek, ta wygrywa.
O, będzie trudno, pieczarko, szykuj się do boju.
No! To co, zaczynamy?
Juhu, tak, zaczynamy.
Zaczynamy! To uwaga, Agatka już jest przygotowana, Agatka już szybciej!
Ja już mam słomkę, będę polować na tego. Tylko ja tu chyba się, poczekaj, zmieszczę się, będę tak?
No.
Ja się już ustawię, dobra, wezmę tego, on tak leży poziomo.
No.
O, o, utopił się.
No.
Dobra, wyciągnę go.
Uwaga, ile?
Start?
Mamy piętnaście sekund. Uwaga, czas, start! Leci czas, leci, spójrzcie, leci czas! O, jeden!
Jeden!
No, dawaj, odkładaj go tutaj!
Złapałam go, on ucieka! Mam jednego, szybko, tu!
Szybko, drugi! Juhu! No, dawaj, dawaj! No, uwaga! A, drugi!
Drugi! Wyciągnęłam żelka!
No, no, koniec, stop!
Mm. O nie, nie zdążę więcej! Dwa wyciągnęłam!
Było, było szesnaście sekund, siedemnaście!
To trudne jest, słuchajcie.
No!
Wyciągnęłam dwa, trzeba tak, wiecie, mocno to ogarnąć.
Trzeba tak mocno! Jestem ciekawa, jak mi pójdzie.
Proszę, trzymaj, twoja słomka.
Proszę bardzo. Proszę bardzo, musisz tam zresetować, nie?
Już zresetuję. Oki. Uwaga, teraz kolej na Monię, start!
Uwaga! Uwaga! Mm, mm.
Dajesz, Monia! Weź tak z poziomu, bo jak, <laughs> jak jest odwrócony tyłem, plecami.
Oplułam się! Mm?
Dajesz, dajesz!
Mm.
<laughs> Monia się napiła wody z ubikacji. Bo zaraz czas się skończy, szybko, jeszcze raz!
Ej! Oplułam się!
Ostatnia próba.
Już mi się nie udało!
Oj, no koniec, słuchajcie, czas się skończył.
To, no koniec! Tak, wciąż dalej.
No.
To teraz.
Kolejna runda i mi się udało wyciągnąć dwa miśki, słuchajcie.
Kolej. A mi zero! A mi zero!
Dwa aż wyciągnęłam.
Tak, Moni zero. Ha, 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 ha.
O, ale mogę sobie tak odwrócić troszkę?
No możesz. To ja ci liczę czas, dobra?
Mogę, nie? No dobrze.
Jesteś gotowa?
To mogę. Gotowa już.
Uwaga, czas, start!
Mhm.
Jak ci idzie?
Ja mam wprawę chyba.
Wyciągnęła! A, a nie napiłaś się wody?
Czerwonego chcę.
<laughs> Tak jak ja? O, wyciągnęła!
Mam talent, słuchajcie.
No dawaj, dawaj, dwana, trzynaście, czternaście i koniec! Woo!
Ostatni trzy teraz wyjęłam.
No, udało się!
Mogę go zjeść? Mogę.
Możesz, jest dobre?
Śliski.
Jaki?
Kwaśny i śliski.
Śliski?
Taki od wody, wiecie.
Mm. Mm,
To teraz ja, ale wiecie, jak ja będę wyciągała? Bez słomki.
Ja nie chcę chyba tego widzieć, jak Monia to zrobi.
Ja będę, ja będę ze słomki.
Monia odważnie wyciągnie żelka.
Pieczarka będzie aż skacze z radości, że będzie mi tak kibicowała.
O matko, ona chyba ze strachu skacze.
No dobra.
Chodź, pieczarko, będziemy kibicować Moni.
Idę, idę do ciebie, idę.
Chodź do mnie, dawaj, chodź tu, chodź.
To teraz uwaga, ale musisz trzymać mój telefonik, bo mi jeszcze, ja jeszcze ochlapię, ja nie wiem, jak ja to będę wyciągać, wiecie?
Monia? Dobrze. Ja też nie wiem, jak ona to będzie wyciągać.
Uwaga.
Moment, muszę ci czas włączyć.
A teraz będzie mi trudniej.
Eee, kod musisz wpisać.
Aha, przepraszam was bardzo, ale blokada telefonu, dobra.
Dobra, uwaga.
Uwaga.
I Monia, twój występ życia teraz.
Czas. Uwaga.
Uwaga i start!
Czas. Start! Uwaga!
Ja nie wierzę w to, co widzę, naprawdę.
No to za mało jest tych żelków, trzeba je dodać.
Więcej sobie dosyp wtedy, bo czas leci już dziesięć sekund.
Chwila! Uwaga!
Szybko! Jeszcze raz! Ja w to nie wierzę! Masz? Wyciągnęła jednego, słuchajcie! Idealnie na czas się zmieściłaś.
Jeszcze, jeszcze mi wyleciał, wiecie?
Nie wierzę w to, co się tu dzieje.
Ale, ale dobre!
Naprawdę nie wierzę. Śliskie, nie?
Mhm, twarde.
No.
Jak woda z toalety.
No.
Teraz.
Kolejna runda.
Teraz Agatka!
Pierwsza już za nami. W sumie druga to była.
No, ale fajnie tak.
To była druga właściwie, no.
No.
Ja naprawdę nie wiem, co tu się dzieje z No.
Agatka, Agatka jest znowu przerażona, wiecie, ale ja też jestem znowu przerażona, bo nigdy się nie spodziewałam, że będę, moja głowa wyląduje w klozecie.
Nie jestem przerażona. Ja też nie. Naprawdę.
No.
Dobra, to losuję kolejną.
Ale czaisz tak z prawdziwego?
O nie, z prawdziwego, co to za pomysł? Nie róbcie tego w domu.
No, to trzeba będzie, <laughs> to trzeba będzie zrobić.
Nie róbcie. Nie róbcie, serio.
Dobra, uwaga.
To uwaga, losuję. Już?
Aha, to ja muszę ta, czas ci trzymać.
Czas!
To uwaga, chwilę, bo ja się tutaj już tak zagapiłam.
Czas!
Uwaga, czas.
Poczekaj, bo muszę tak się, wiesz, chwycić, o.
No, uwaga, czas, start.
No.
Uhu, leci, jak ci idzie?
O, nie idzie.
Masz?
Mm-mm.
Napiłaś się wody? I co? Osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście i piętnaście i koniec.
Jest zielona, słuchajcie. I następna. Wyjęłam ostatnią, w ostatnim momencie.
Brawo! Dwa żelki Agatka wyciągnęła!
Mm, pycha.
Fajnie! A ja teraz będę inaczej wyciągać.
Mm. Ja się już boję, naprawdę.
Ja teraz będę wyciągać, ja teraz będę wyciągać tak buzią je.
Ja zjem te moje żelki.
Ale wiesz co, ja sobie chyba je dosypię y, więcej, bo mi jest ciężko.
Więcej, dosyp sobie.
Uwaga! O, tyle chociaż, o, jeszcze jedną.
Mhm.
A ty resztę się zje, nie? Mhm. Resztę zjemy. O, uwaga. O, mamy dużo.
Ostatni taki występ.
Uwaga, jak to ostatnie mi się już coraz bardziej zaczyna podobać.
O matko. O matko.
Jak chcecie wystąpić na jakimś challenge'u z nami, na przykład z toaletką, to ja chętnie wystąpię.
Dobra. Dajcie znać.
<laughs> Dobra, to teraz tak, ja ci daję i muszę ci odblokować mój telefonik. Uwaga, ja zresetowałam ci już czas.
Uuu.
No, uwaga.
Dobra.
Pieczarko, bądź ze mną!
I... Trzymaj kciuki, pieczarka. Okej, Monia, trzymam kciuki.
Właśnie. Uwaga!
I...
Czas, start!
Start! O matko, no nie wierzę, naprawdę.
Jeden!
O, Monia, jakie tempo! Cztery sekundy minęły.
Dwa!
O, serio?
Trzy!
Rekord! Idzie rekord życia! Cztery?
Więcej!
Wow! Ostatnia sekunda! Wyciągnęła! Patrzcie, koniec czasu! Ile? Sześć?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem!
Siedem! Siedem! Monia wyciągnęła żelek!
Siedem żelek!
Wow!
No, ale fajnie!
Pobiła rekord. Nikt tyle nie wyciągnął, co ty.
Prawie się oplułam, ale to nieważne. No to co? Zakończyłyśmy nasz challenge z toaletką i było bardzo fajnie. Pieczarko, podobało Ci się?
Tak, podobało mi się, podobało!
Pieczarce się podobało! Jak super! Mi też się podobało.
Było fajnie.
Mi też się podobało, było dużo śmiechu, było zabawnie, ale o to chodzi, nie Agatka?
No.
Że trzeba się bawić.
Właśnie, o to chodzi, tak. A Monia siedem żelek wyciągnęła mi.
Siedem! I teraz muszę je zjeść!
Siedem!
O! A!
Musi je zjeść, a ja sobie wezmę stąd, dobra?
Mm. Weź toalety, pewnie lepiej smakuje.
No, dobre są.
Dobra, nie? No. No to, no to co? Jeśli film wam się podobał, zostawcie łapki w górę!
Mhm. Kciuki!
Napiszcie nam w komentarzu, mm, czy lubicie żelki Haribo.
My lubimy.
Nie? My lubimy, są bardzo smaczne i to są moje, moje ulubione żelki.
Właśnie.
No, a twoje?
No, ja i moje też są. Ja je bardzo lubię, ale może ulubione to nie, to nie przesadzajmy.
Agatka lubi z toalety.
Nie, ja lubię kwaśne, wiecie? Ja lubię te kwaśne żelki takie.
A, kwaśne, to ja też takie lubię, no.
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 No, to są moje takie najulubieńsze kwaśne.
Zasubskrybujcie kanał, a w tym miejscu. Do zobaczenia, pa pa!
Tutaj! Pa, pa!